No cześć, jak tam wasze nastroje przed nadchodzącą jesienią? Ja muszę przyznać, że tak pomału, pomału naprawdę zaczynam czuć ten jesienny klimat. E, oczywiście szkoda mi będzie tego lata, w szczególności słońca i tych ciepłych poranków, e, tego, że słońce tak naprawdę budzi nas e, do życia, no ale czasu niestety nie da się zatrzymać. Ta jesień się zbliża nieubłaganie, jest już tak naprawdę na wyciągnięcie ręki. Dzisiaj chciałabym przygotować już swój dom, porozstawiać wszystkie takie jesienne akcesoria. W sumie to została mi tylko kuchnia do przygotowania, więc będę sobie tutaj zaraz działać i ustawiać dyniowe kubeczki i różnego rodzaju akcesoria. Zaraz Wam też pokażę wszystkie rzeczy, które sobie kupiłam na przestrzeni ostatnich kilku tygodni. Myślę, że są całkiem urocze, szczególnie ze sklepu Pepco, ta, ta ich kolekcja jesienna naprawdę była urocza w tym roku. No, także mam nadzieję, że uda mi się jeszcze zrobić kilka słodkości do tych wszystkich nowych pojemniczków, które u mnie będą. Nie zabraknie też małej logistyki, bo mam parę nowych kubeczków, na które nie mam miejsca, więc trzeba będzie z czegoś zrezygnować i poukładać to odpowiednio na półeczkach. Zapraszam Was do oglądania. Tak prezentują się wszystkie nowe rzeczy. Tak jak powiedziałam, z dziewięćdziesiąt procent tych rzeczy pochodzi ze sklepu Pepco. Są one naprawdę urocze i od razu widać, że mamy sezon jesienny. Także teraz może szybciutko Wam pokażę każdy element z osobna. Zaczynając od lewej i od rzeczy, która nie jest ze sklepu Pepco, to są papetki. Ja nie wyobrażam sobie jesieni bez ciepłych butów. Z uwagi na to, że mam bardzo małą stopę, trzydzieści pięć to też nie jest mój rozmiar, bo mam trzydzieści cztery, ale one mają tutaj naturalną wełnę z owcy i to są skórzane buciki. Miałam je już w tamtym sezonie i są naprawdę bardzo cieplutkie, więc nie wyobrażam sobie już teraz zupełnie innych butów na sezon jesienno-zimowy. Także nowa para już jest, bo tamtą wykończyłam po prostu. W zeszłym sezonie takie używałam, że już no, nie prezentowały się za ładnie, także są nowe buciki. Tutaj mamy taki uroczy zestaw do babeczek z takimi jesiennymi dekoracjami. No piękny to jest, myślę, że będzie super to wyglądać na naszych talerzach. I coś, czego szukałam naprawdę długo, to są takie miseczki w kształcie dyni. No popatrzcie, przecież to jest, no, to jest urocze. Pamiętam, że takie miseczki były już w tamtym roku, ale nie chciałam szaleć i chciałam poczekać na odpowiedni moment. Oczywiście jak jesień przyszła, niczego nie było, więc nauczona doświadczeniem w tym roku już wyposażyłam się odpowiednio wcześniej w takie urocze miseczki. To będzie po pierwsze przepięknie wyglądać, jak będziemy mogli sobie zjeść jakąś zupkę, czy może, nie wiem, pieczone warzywka albo jakieś pieczone owoce z kruszonką, do tego gałka lodów, no przepięknie. No i dziewczyny, powiedzcie, że to nie jest urocze. Dzbanuszek w kształcie dyni, do tego kubeczki. Na początku wzięłam dwa, ale słuchajcie, one mają idealną pojemność. To nie jest taki wielki kubek, to jest taki kubeczek idealny na jedną filiżankę herbaty. Prezentuje się cudownie. No tutaj są jeszcze takie żołędzie i ten listek. No przepięknie to wygląda. Już z nich piłam, fantastycznie się pije. Ten dzbanek, takiego nie miałam, polowałam dosyć długo i udało mi się dorwać w jednym Pepco. Skradł moje serce, ale nie było jeszcze premiery, także zrobimy sobie potem razem jakąś jesienną herbatkę. Fajnie, bo mam takie dwa kubki z Home and You, bardzo podobne do tych, tylko właśnie większe, więc myślę, że idealnie się wpasują w, do tych kubeczków. Tu może już widzieliście na jednym z moich filmików, ale mam takie jesienne woski zapachowe. Słuchajcie, to tak pięknie pachnie. Teraz nawet jedną dynię mam zapaloną i ten zapach jest po prostu przyjem-, jest bardzo przyjemny, więc polecam, jeżeli macie swoje kominki zapachowe i chcecie, aby w domu rozniósł się taki przyjemny jesienny klimat. To jest chyba, wydaje mi się, że jeszcze to możecie dostać, bo ja to kupowałam chyba w tamtym tygodniu, więc powinno to jeszcze w asortymencie sklepu być. Następnie mam takie równie urocze łyżeczki. Tutaj mają taki motyw grzybków. Nie miałam takich łyżeczek, więc myślę, że to będzie fajne urozmaicenie w naszej kuchni i dużo przyjemniej będziemy sobie zajadać jakieś deserki. Tutaj wzięłam jeszcze takie mm, serwetki dekoracyjne, również z motywem dyni. Urocze, myślę, że w każdej kuchni coś takiego powinno się znaleźć. Będzie to po pierwsze bardzo ładnie wyglądać do, na, na stołach, do na przykład do śniadanka, ale tak oczywiście również spełni swoją funkcję i będziemy mogli wytrzeć w to łapki czy nasze usta. No i teraz właśnie te kubeczki. Po prostu myślałam o nich dosłownie cały tydzień, słuchajcie. Pamiętam, mama będąc na wakacjach nad morzem przesłała mi już, że um, zaczynają pojawiać się pierwsze jesienne akcesoria i podesłała mi, co tam było w Pepco i podesłała mi również te kubeczki. Na początku nie chciałam ich, bo stwierdziłam, że okej, ja już mam za dużo jesiennych kubeczków, ale nie mogłam o nich, słuchajcie, zapomnieć, więc udało mi się je dorwać w swoim Pepco. W ogóle on, on dla mnie to jest taki jesienny kubek i na myśl przywodzi mi w ogóle las, więc zamierzam go wziąć na nasze grzybobranie, jak tylko się wybierzemy i pić z tego kubka. On jest dosyć spory, bo ma pół litra, więc tutaj się zmieści naprawdę spora herbata. Spójrzcie na ten przepiękny szklany pojemnik.
On jest w kształcie dyni. Po prostu odbiera mi mowę, jak na niego patrzę, bo jest przepiękny. Już sobie wyobrażam, że będą tutaj właśnie różne jesienne słodkości, wiecie, jakieś ciasteczka może korzenne albo ciasteczka owsiane z czekoladą. Nie miałam takiego pojemnika, więc bardzo się cieszę, że będę mogła sobie to tutaj postawić. Zastanawiam się tylko, czy będzie to u mnie w kuchni na wyspie, czy jednak przeniosę to do salonu, ale to jeszcze sobie zobaczymy. Ostatnie dwie rzeczy z Pepco to jest taki przepiękny pojemnik. Mam zamiar tutaj trzymać herbatkę i żeby sobie stał na blacie. To również pasuje do tej kolekcji tego dzbanuszka na herbatę i tych kubeczków. I tutaj takie naczynko w kształcie dyni. Przepiękne. Też czegoś takiego nie miałam, więc nie jest to zbędny zakup. Już sobie, wiecie, wyobrażam, jak będę mogła tutaj przelać może zupkę dyniową albo jakiś gulasz, czy na przykład leczo. No uroczo to wygląda. W ogóle te wszystkie rzeczy są naprawdę bardzo, bardzo takie, wiecie, z gustem. Nieprzesadzone, ze smakiem, super. I coś, czego nie może zabraknąć również w kuchni, to są przyprawy. E, większość mam, ale skończył mi się akurat cynamon i kurkuma. Imbiru mam naprawdę pod dostatkiem, także teraz nie dokupywałam. A dzisiaj w Rossmannie udało mi się dorwać już takie żele pod prysznic typowo, w typowo jesiennym klimacie. Przepięknie pachną, była jakaś promocja, więc jedna butelka nawet nie kosztowała czterech złotych. Także super, naprawdę mają bardzo takie ładne zapachy, nie są wcale duszące, są takie bardzo, bardzo przyjemne. Więc teraz nawet i pod prysznicem będzie u mnie gościła jesień. No dobrze, na pierwszy rzut oka może się wydawać, że trochę tych rzeczy jest, ale tak jak mówię, zbierałam je na przestrzeni kilku tygodni, dlatego e, może się wydawać, że jest ich dosyć sporo, ale wszystkie te rzeczy to są takie dosyć przemyślane zakupy, może poza dwoma kubeczkami, ich nigdy dość, e, ale szukałam wielu tych rzeczy na przestrzeni ostatnich sezonów, więc nauczona już tym doświadczeniem, jak tylko się coś pojawiło, od razu kupowałam. Wiem, że na pewno ja tych rzeczy będę używać, a to jest chyba najważniejsze, także za chwilkę sobie tutaj zacznę działać w kuchni, odpowiednio ustawiać, eksponować niektóre kubeczki, tak żeby tutaj już zagościł taki przytulny jesienny klimat. Na pewno zmienię też firankę, bo na ten sezon jesienno-zimowy mam taką inną, ta, która jest obecnie, to jest na ten sezon wiosna-lato. Także za chwilkę zacznę sobie tutaj wszystko ustawiać. Najpierw jednak zrobię sobie herbatę. Ale żeby nie było tak cukierkowo, to muszę powiedzieć, że mamy już pierwszą chorobę u siebie w domu, także była dzisiaj wizyta w aptece i pół apteki zostało zakupione. Mam nadzieję, że przejdzie to łagodnie. No i stało się ostatnia herbata w letnim kubeczku. Latko, twoje zdrówko, będę tęsknić.
Summer is ended, the leaves are turning brown. Red and yellow, soon they'll be falling down. Not now, I'm not ready, not just yet. I'm not ready for autumn. Autumn comes too soon. Autumn comes too soon. The light that flickers will blow out with a sigh, and all that blossomed will wither away.
Słuchajcie, nie jest źle, bo to są już wszystkie moje kubeczki typowo jesienne. Oczywiście nie mogło zabraknąć kubeczków z Harry'ego Pottera. Myślałam, że jest tego więcej, więc w sumie chyba nie będzie problemu ze zmieszczeniem tego na półkach.
And die. Not now, I'm not ready, not just yet. I'm not ready for autumn. Autumn comes too soon. I'm not ready for autumn. Autumn comes too soon.
Znalazłam jeszcze takie sówki. Przestawię jednak dwa kubeczki stąd do góry. Jakoś mi tak nie do końca tu pasują.
I'm not ready, not just yet. I'm not ready for autumn. Autumn comes too soon. I'm not ready for autumn. Autumn comes too soon. Autumn comes too Soon. Autumn comes too soon.
Słuchajcie, jakie zaskoczenie. Tutaj mam wszystkie swoje takie typowo letnie dekoracje. Teraz muszę znaleźć na to miejsce. Gdzieś tam nawet e, świąteczne już się e, odnalazły rzeczy. No i trochę tych rzeczy jest. Było już ustalone z mężem, że kupujemy dodatkowe szuflady do tych wysuwanych e, szuflad z Ikei. I nagle przy tym sprzątaniu okazuje się, że ja jeszcze mam całą dodatkową półkę tam na górze. Także za chwilę będę wszystko tam e, chować. Miłe zaskoczenie, nie powiem. No i się rozpadało, tak jakby ta jesień wiedziała, że ja się na nią przygotowuję. A więc mieszkanie gotowe, wszystko jest już udekorowane. Jest tutaj taki przytulny jesienny klimat, o to mi właśnie chodziło. Więc teraz zasłużona chwila na e, przerwę. Zrobimy sobie herbatkę w tym dzbanuszku. E, Będę sobie dodatkowo obierać warzywa na zupę. Dzisiaj będzie krupnik z uwagi na choróbsko, które u nas e, gości. Przy okazji zaczynają się Mistrzostwa Świata w siatkówce, więc będę sobie e, oglądać ten mecz.
Zupka wyszła przepyszna, idealnie się wpasowała w ten nastrój, który teraz jest. Cały czas pada, jest bardzo pochmurno. Miałam jeszcze ćwiczyć, ale wiecie co, już mi się nie chce i trochę też zaczynam się gorzej czuć, więc po prostu sobie dzisiaj odpuszczę i wezmę sobie jakąś ciepłą kąpiel. Do kąpieli dodam sobie tą sól, ona jest z olejkami eterycznymi. Jest tutaj eukaliptus i rozmaryn. Ma podobno być odprężająca, więc zaraz się przekonamy, ale bardzo ładnie pachnie. No i dodatkowo sobie zrobię jeszcze tak bąbelki takim płynem do kąpieli dla dzieci. Mamy dzisiaj kolejny deszczowy dzień. Chciałabym dzisiaj zrobić ciasteczka owsiane do tego szklanego pojemnika, który jest na razie pusty, więc tutaj już sobie przygotowuję składniki. Jedne ciasteczka będą z czekoladą, a drugie z matchą. Jeżeli wyjdą dobre, to przepis będzie w opisie, bo też jest wygenerowany przez A I. Jest pochmurno, ponuro, nikomu nic się nie chce, jeszcze ta choroba, więc zaczynamy nasz maraton. E, zaczniemy oglądać Hobbita, ale w tamtym roku kupiłam mężowi Atlas Śródziemia i wiedziałam, że jak tylko zaczniemy oglądać, to ja będę to oglądać z tą książką. Także właśnie ją zabieram i idziemy na seans. Kto idzie oglądać Hobbita? No, wszyscy zajmujemy miejsca, tak? No tak. Tu jest nasz zestaw Kinomana. Ciastka są jeszcze gorące, więc jakby nas naszła ochota, to jeszcze taki mały cheat tutaj. Zaczynamy. Tu jest.
Tu jest most Turina.
Ale to nie jest to.
No masz wielkie sale, ukryte drzwi. Gandalf przed chwilą mówił, że runy to mówią.
Nie, to jest z innej ery. To jest z pierwszej ery. A to...
No ale to nie jest po kolei tak napisane.
To jest w trzeciej erze, a to jest z pierwszej ery. Po przeobrażeniu świata to, to już nie istnieje.
No ale jest most Turina.
Nie, to nie będzie to. Musimy się cofnąć do innej strony. Samotna góra. sto dwadzieścia osiem. Tutaj. Tu są sekretne drzwi. Smaug, komnata Trora i ruiny Dal.
Mhm.
To jest tu.
<laughs> Ale rysunek jest zgodny z tym, co w telewizorze.
Tak, teraz tak.
<laughs> Ojeju, no.
<laughs>
<laughs> Okej.